Jestem legendą. Jam jest, jestem Bogiem i odpowiadam za całe uniwersum. Jestem odpowiedzialny za całość stworzenia, za wszystko. Jestem oświecony i Bóg po prostu to ja. Ewentualnie nie jestem jeszcze <laughs> oświecony, ale ciągle ukrywam się pod maską. Jestem okej. Istnieje tylko miłość, są tylko dobre, pozytywne emocje. Zawsze jest pięknie i zawsze jest cudownie. I nigdy nie było tak dobrze jak teraz. Pomimo tego, że właśnie wszystko mam w ruinie. <laughs> I oto strategia walki jestem legendą. Jestem ofiarą po jednej, po drugiej jestem legendą. Ja tak się właśnie starałem robić. Cały czas udawałem. Oczywiście chodzi o udawanie, tak najnormalniej w świecie. <laughs> Udawanie, że jest zajebiście, pomimo, że nie było. Ba, nawet pewnie, może kto mnie nawet pamięta, nagrywałem filmy na YouTubie motywacyjne, byłem tam jakimś blogerem roku w MLM-ach, motywowałem ludzi do działania i zawsze nie pokazywałem <laughs> po sobie, jak jest naprawdę. Zawsze było zajebiście. I to jest równie ciekawa konstrukcja jak bycie ofiarą, bo ten drugi film, bowiem to prowadzi do takich samych manowców. Tak samo stworzenie pokazuje nam na zewnątrz, kim naprawdę jesteśmy po prostu, więc cały czas, pomimo że jesteśmy hero i w ogóle zderzamy się po prostu z tym problemem, że świat nam pokazuje, że jest dokładnie odwrotnie, po prostu świat jest prawdziwy, jak to mówię, nie ba się, nie oszuka. Więc jak próbujemy przypudrować prawdziwe nasze osądy o sobie, to nic z tego nie wyjdzie. To bliźnie da ci bana i wszystko, aż nie zrozumiesz. Więc pamiętajcie, że to oczywiście jest moja prawda, bo każdy ma swoją. Jak dla mnie robienie jakiejś akcji, oświecajmy się razem, otulajmy miłością coś, co jest złe, podnośmy wibrację ziemi, bo to jest też część to właśnie tego ego, które mówi, jestem za wszystko odpowiedzialny, za całość stworzenia i tak dalej. Oczywiście ktoś wyciągnie książkę, Jezus tam gdzieś mówił, tak? Mówił dokładnie, na początku też mówił, później mówił i tylko, że na końcu, jak już człowiek to rozumie, to powiedział jeszcze jedną ciekawą rzecz już tak zupełnie na samym finale. Jest tylko Bóg. Nas naprawdę nie ma i nami się przejawia. Więc jeżeli masz przemożną chęć zmiany świata, bo ten świat jest zły, no to właśnie masz ten problem, bo w głowie masz co? Świat jest zły.
Więc jak na zewnątrz musi być? Świat będzie zły. Dlaczego rozumiecie ten konstrukt, że mówię pedofilia jest okej? Bo mi pedofilia wisi po prostu. Jak byłem przeciwko, chciałem zmieniać świat, to miałem w głowie tą uwaga była skierowana na ten problem w ogóle. Czy jesteś za, czy przeciw, to jest ten problem. Zawsze uwaga jest skierowana na tym problemie. Chcesz podnosić wibrację Ziemi, bo jest coś z nią nie tak? Żyjemy w ciężkich czasach, otulę to miłością. To cały czas jest tak de facto trwanie w osądzie, że coś jest oddzielone od Boga i coś jest złe. I tak właśnie bycie tym hero, po prostu tym, który ratuje wszechświat, no, powoduje, że dalej tkwisz w problemie po prostu osądu właśnie często takiego oświeconego ego, nie? Mam odpowiedzialność za dzieci. I nie rozstanę się z mężem, on przynosi kasę do chaty, mam dzieci, z czegoś muszę żyć i tak dalej. A co jak papa powie, że trzeba te dzieci pozabijać z jakiegoś tam powodu? Oddać do sierocińca? Bo tak na przykład się umówiły, bo macie przeżyć takie, i co zrobisz? Będzie opór, nie? A dlaczego by tak miało nie być? Kto wie, co tam u papy w głowie siedzi, bo jest tylko papa. W związku z czym, jak próbujesz naprawiać świat, to tak de facto odcinasz się od papy, bo de facto w twojej głowie jest coś, że jest coś oddzielone od Boga, coś jest złe i trzeba to naprawić. Dlatego polecam tą trzecią strategię, którą <laughs> nagram za chwilę. Zasadę po prostu wdupizmu. Czy ja żyję jak ameba? Nie, zaraz wam opowiem, jak się żyje. To też tak nie jest. Chociaż im dalej w las, to tym więcej po prostu człowiek traktuje coś jako hecę. Teraz patrzę na przykład, tam się napieprza się jakoś tam, nie wiem, PO tam z Gowinem, z PiS-em, cuda się dzieje. Kurde, jaka heca. Tak patrzę, mówię, ale heca. Czasami muszę zajrzeć na portal jeden, <laughs> drugi, żeby zobaczyć właśnie, co tam się na tym świecie dzieje, bo jak chcę gdzieś wyjść z domu, <laughs> to dobrze wiedzieć, czy w ogóle tam ten świat jeszcze istnieje. Choć on jest taki nierzeczywisty, im bardziej tą w dupizm masz, to tym tak bardziej właśnie patrzy się na to dziwnym takim okiem. O kurde, co ja tu robię w ogóle? O co chodzi? Mi się nic nie może stać. Więc właśnie jak rozpoznasz, że nie ma śmierci, jesteś wiecznym podróżnikiem, to tak de facto nic ci się nie może stać. Więc tak de facto ten świat jest dobry po prostu. On zawsze był dobry, zawsze będzie dobry, jest dobry po prostu, bowiem jest tylko tu i teraz tak naprawdę i absolutnie nie ma wpływu na to, że jesteś wiecznym podróżnikiem, to jaki będzie system polityczny, czy bankierzy będą was wykorzystywać, czy nie, czy reptilianie będą pragnęli zapanować nad tą planetą, czy masz mieć czakry, czy kryształ w sobie po prostu, czy energię można kraść, czy dzieci będą głodować, czy nie, po prostu to wszystko jest zupełnie poza tobą. A za każdym razem, jak uważasz, że jest jakiś brak, to tylko jest go więcej. Tak działa oczywiście głowa.
Bo jak skupiasz się na tym, żeby dzieci były najedzone, to tak naprawdę osądzasz po prostu to, że te dzieci są głodne, więc uwagę kierujesz na głód dzieci, więc tego jest więcej. Dopiero jak posłuchasz, jak zobaczysz takie dziecko, czy zobaczysz taką scenę i w sercu coś ci powie, daj 5 złotych, kup chleb i poczujesz to sobą, to ci zjedzie od papy, to dokładnie będzie to doświadczenie, które masz wykonać. Ale jeżeli dzisiaj jesteś najedzona, kochana, masz pracę i przejmujesz się tym, że kury giną w klatkach gdzieś w ogóle, to po prostu właśnie poświęcasz gdzieś swoją egotyczną uwagę na jakiś banał, który w ogóle nie ma znaczenia dla nikogo tak naprawdę na świecie, nawet dla tych dusz kurczaków, które przecież też te dusze mają, bo one po prostu żyją, płyną właśnie tak jak zwierzęta nie mają takiej samoświadomości, to płyną. Dopiero jak mamy samoświadomość, to mówię, o Jezu, jaka ta zeberka biedna, bo wpierdolił ją krokodyl. Bo Bóg tak chciał. Bo krokodyl po prostu wykonuje doświadczenie po prostu życiowe z zeberką. A my byśmy zaraz dopisali, że dopiero jak zeberka ma nóżki połamane, to może ją krokodyl wpierdolić, a najlepiej jeszcze, żeby przyszedł szympans i ją pieprznął w główkę, żeby ją nie bolało. Dlaczego? Odwieczny strach przed bólem i przed śmiercią. Po to to wszystko na tym świecie jest. Dlatego mówisz, ojej, to dziecko z głodu umiera, to zaraz patrzysz i widzisz tam siebie, a jak widzisz siebie, to widzisz swój strach i ból przed śmiercią, to wszystko. Bo ono może kiedyś być. Czyli zobaczyłaś coś, zobaczyłeś coś i już boisz się tego, co będzie. To było, to będzie, to jest iluzja, bo już tego nie ma, to będzie. A to czy masz nakarmić to dziecko, czy nie, to dusza ci podpowie. Dusza, nie ego. Tak to działa. Tak samo gdzieś słyszę, że ludzie się zbierają tam oświeceni, żeby zmieniać systemy polityczne, bo ten system polityczny jest taki sobie, jest zły. Ktoś musi nadejść, on już się objawił, już jest, ktoś musi... Nie. Jak ci Bóg powie, ty idź, zrób partię, to pójdziesz i zrobisz partię, a jak zamierzasz szukać tego kogoś, no to wybacz, to nie moja prawda jest. <laughs> Może i tak jest, słuchajcie, ale jakoś mi coś dusza mówi, że jest nieco inaczej. Po prostu ten, co by miał to zmienić, to zmieni. A najważniejsze na tym świecie jest, wiecie co, nie zastanawianie się nad tym, żeby te dzieci nie głodowały, te kurki były dobre, króweczki umierały szczęśliwe albo w ogóle, żeby, nie wiem, dbać o lasy, nie dbać o lasy, być eko, nie być eko, bo zobaczcie, co się teraz dzieje, byli wszyscy tacy eko i za konstytucją przyszedł wirus, nikt nie wychodzi z domu i wszyscy są szczęśliwi, że jest kontrola. No, I tak naprawdę po co było się napinać? Tak się wszystko toczy poza nami. Ale my mamy poczucie misji, poczucie, że coś robimy dla ludzkości i tak dalej. A wiecie, co trzeba zrobić dla ludzkości? Wyobraźcie sobie, że świat się zbudził w całości. Każda dusza wie, że jest duszą, jest wiecznym podróżnikiem. I nagle wszyscy wszystko przestają oceniać. I żyją zgodnie z tym, czym się tam Bóg objawia. A On jest obfitością wszystkiego. I to najlepiej załatwi te problemy, które nie wiemy, czy są w ogóle problemami. Bóg załatwi. Jak się okaże, że Bóg chce się objawić jakąś wojną gdzieś tam, no to się objawi. Mnie to zupełnie nie będzie dotykać. To jest poza mną. Więc bycie hero, to pamiętajcie o tym, że to taka sama jest iluzja jak bycie ofiarą. Trzeba być sobą po prostu. Być tu i teraz. I to jest ta trzecia metoda. Pozdrawiam wszystkich naprawiających świat, którzy myślą, że jak otulą miłością coś, to będzie lepiej na świecie. A tak naprawdę zawsze mam to powiedzenie jedno. Jakby Hitler gadał do głuchych, nie byłoby wojny, bo nikogo by nie zahaczył. Tak się świat podzielił na tych, co nie chcą wojny, na tych, co chcą wojnę. Wszyscy w głowach mieli słowo wojna. Tak to działa. Dlatego tak mówimy. Dajcie sobie spokój z wszystkim. Patrzcie w siebie, nurkujcie w siebie, bądźcie pełni siebie, bo jak jesteś pełny siebie, to twój świat jest pełny wszystkiego. To te rzeczy tam się nie dzieją, bo twoje stworzenie po prostu pokazuje ci spokój, ciszę. I jakby tak wszyscy mieli spokój, ciszę, to by był spokój, ciszę na świecie po prostu. Działoby się tylko to, czym chce się Bóg objawić, a czym On tam się chce objawić, to On po prostu wie. A my się tylko napinamy lub nie. Także pamiętajcie, nurkujcie do siebie, do środka siebie i zajmijcie się po prostu na dzień dobry swoim własnym światem, żeby on był super. A potem naprawiajmy, jak to mówią resztę ludzi, jak Bóg będzie w ogóle chciał, żebyśmy coś takiego w ogóle robili. Bo tak naprawdę to wystarczy wszystko naprawić w sobie, a reszta będzie działać tak jak trzeba, bo ona jest tak naprawdę poza nami. Pa.